Uniwersalny aplikator, uniwersalny opatrunek. Muszę powiedzieć, że to moje ulubione urządzenie ze wszystkich. To autorskie rozwiązania, stworzone w celu oszczędności waszych pieniędzy. Składa się z płaskiej części, która jest pokrowcem i można ją prać. Od razu zaczyna działać. Możesz na nim siedzieć, to siedzisko, a cały twój organizm jest w stojących falach, które powstają z mikrosfer, w których odbija się nasze własne promieniowanie podczerwone. Światło przenika w taki sam sposób. Ta fala stojąca przenika całe twoje ciało. Kiedy siedzisz na siedzisku, każda komórka twojego ciała otrzymuje procedurę promieniowania podczerwonego, a naczynia czują światło. Normalizuje się krążenie krwi, łagodzone są procesy zapalne, kamienie się rozpuszczają, mózg zaczyna normalnie funkcjonować. Poprawia się flora w macicy, jajnikach, jądrach u mężczyzn, prostata działa normalnie. Dla osób prowadzących środki transportu, trolejbusy, autobusy, samoloty, pociągi i tak dalej, to ważne dla zdrowia. Można go też używać jako poduszki. Położono pod poszewką na poduszce i oto twoja głowa, twoja szyszkościanka zaczyna się rozświetlać, zaczyna się wydzielać wazopresyna, hormon regulujący wilgotność komórek. Cały organizm staje się wilgotny, mózg się rozluźnia, naczynia krwionośne i tak dalej. Na przykład siedzisz w ciągu dnia w samochodzie, a nocą kładziesz na baterię. Trzeba dbać o mikrosfery, bo przyklejają się w różne struktury i stają się twarde przez pracę z twoim polem elektromagnetycznym. Plusy trzeba usunąć, aby ściany, zawartość, krew, nerki, drogi moczowe, molekuły odpychały się od siebie nawzajem. Jelito działa normalnie, krew krąży prawidłowo. Ten przedmiot działa w tym kierunku na cały organizm. Ale czasami boli coś. Kolano, kręgosłup, brzuch, głowa, stopa. Dwa duże aplikatory z ramkami robią je większymi i mniejszymi. I dwa małe paski specjalnie stworzone dla małych stawów. Łącząc je, możesz zapewnić staw, na przykład twoje kolano czy kostka. Dla tego przedmiotu nie ma miejsca, które nie moglibyście wykorzystać. Na przykład jest głowa, proszę, zakładajcie na głowę. Możesz go używać na dowolne miejsce kręgosłupa czy brzucha. Możesz zrobić z tych rzepów kapcie czy cokolwiek innego. Uniwersalny opatrunek, najpotrzebniejszy przedmiot w twoim domu. Pamiętaj, że trzeba dbać, kłaść na baterię, żeby elektromagnetyczne promieniowanie znikało. Prać tylko pokrowiec, a wewnętrzny opatrunek dbać w cieple. To wszystko, co musisz wiedzieć o tym unikalnym przedmiocie. Mam nadzieję, że pojawi się u ciebie w domu.